Tutaj mamy Captura po liftingu, ale kiedy zrobimy kilka kroków w stronę tyłu, odkryjemy, że to nie jest Captur po liftingu, tylko zupełnie inny samochód, a w zasadzie jego większa wersja, czyli nowe Renault Symbioz. Auto, które w gamie Renault ma być bardzo ciekawym uzupełnieniem oferty, gdyż Francuzi widzą największy potencjał w suwach. Suwy sprzedają się najlepiej, suwy są najchętniej wybierane przez klientów i suwy będą tym, co właśnie Renault chce oferować swoim klientom. Tak więc mamy Captura, mamy Arkanę, mamy Australa i teraz mamy w tej rodzinie także Symbioza. I oto cztery najważniejsze fakty na temat tego oto nowego produktu Renault. I standardowo już zacznę od wyglądu i od omówienia tego, czym tak naprawdę jest Symbioz, gdyż na dobrą sprawę tak, jest to powiększony Captur. Ma wszystko z wersji po liftingu, czyli charakterystyczny front z nowymi lampami, charakterystycznymi pionowymi światłami L E D, przemodelowanym grillem, w zasadzie grill jest tutaj, tu mamy taką fajną maskownicę, brak noska, zniknął, teraz logotyp jest wkomponowany tutaj w ten sposób. No i właśnie na dobrą sprawę do słupka B mamy do czynienia z Capturem, a tył jest już unikalny dla Symbioza. I muszę przyznać, że akurat to jest najmocniejsza cecha tego samochodu, gdyż Symbioz prezentuje się bardzo ładnie, jest dobrze narysowany, ma fajnie pociągniętą tą tylną część nadwozia i też ma kilka ciekawostek. Po pierwsze, jego wymiary to cztery przecinek czterdzieści jeden metra długości, czyli powiedzmy standard dla samochodów kompaktowych, ale rozstaw osi po pierwsze jest taki sam jak w Capturze, czyli jednak typowy dla aut z segmentu B, a szerokość nie przekracza metra osiemdziesięciu, czyli też jest bliższa samochodom z segmentu B. Mimo to Renault traktuje ten samochód jako C S U V-a, tak więc no, mamy tutaj taką mieszankę. Więcej z segmentu B, trochę z segmentu C, większy bagażnik, sporą ilość miejsca na tylnej kanapie i dobre wyposażenie. Wizualnie bardzo udany samochód, zwłaszcza w tym pięknym kolorze Mercure Blue, z fajnymi felgami. To jest wersja Iconic, czyli topowa i muszę przyznać, że naprawdę ten samochód może się podobać, ale ważniejsze jest to, co oferuje. A skoro o praktyczności mowa, to zacznijmy od tylnej kanapy. I zobaczcie, tutaj miejsca jest w sam raz, ale nie jakoś bardzo dużo. Tak więc fotel jest ustawiony pode mnie, mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu i muszę przyznać, że no, nie powiem, że jest tutaj źle, ale nie jest tutaj wybitnie komfortowo. Jeśli chodzi o ilość miejsca nad głową, także jest dość na styk. A to wszystko ze względu na dach SolarBay, o którym zaraz Wam powiem, gdyż jest bardzo ciekawy i jest to technologia, którą ma tylko Ferrari, Porsche i um, Renault. Taka ciekawostka. Ale wróćmy do tylnej kanapy. Ona jest przesuwana, to jest maksymalnie odsunięta pozycja. Możemy ją przesunąć do przodu, aby powiększyć bagażnik, ale o tym za chwilę. Więc to jest ta najbardziej komfortowa pozycja dla pasażerów. No, nie jest źle. Jeśli chodzi o plastiki, raczej twardo, no ale wciąż mówię, mamy tutaj tak naprawdę segment B troszkę podrasowany. Są nawiewy, są gniazda U S B C z tyłu, tak więc za to duży plus. Przejdźmy do bagażnika.
To jest rzecz, z której Renault jest najbardziej dumny, gdyż bagażnik tego modelu ma od czterystu dziewięćdziesięciu dwóch do ponad sześciuset litrów pojemności. Jak przesuniecie kanapę, to oczywiście zyskujecie nieco więcej miejsca, ale ważniejsze jest to, że tutaj pod podłogą jest jeszcze ogrom przestrzeni, tak więc jak zdejmiecie tą górną część podłogi, to uzyskujecie bardzo głęboki kufer i też możecie go właśnie powiększyć przez przesunięcie kanapy. Tak więc jak nie wozicie zbyt dużo pasażerów, albo pasażerowie z tyłu są niscy, na przykład dzieci, to wtedy ten kufer jest znacznie większy. Za to duży plus. Trzecia ciekawostka to wnętrze, gdyż, no właśnie, wygląda tak jak w Capturze, ma cechy Captura, ale jest tutaj kilka zmian i to jest ta największa, czyli multimedia. Nie mam tutaj do czynienia już z systemem EasyLink, tylko OpenR Link. Czym jest ta różnica? Przede wszystkim jedna rzecz, czyli mamy tutaj oprogramowanie Google'a. Tak więc pomijając fakt, że mamy właśnie świetne mapy Google'a, mamy Play Store, który pozwala nam na wgranie różnych aplikacji, mamy też różne inne udogodnienia, które naprawdę przydają się podczas jazdy, no to przede wszystkim właśnie mamy stałą łączność z internetem i bardzo dobre mapy, które działają z live trafficiem, tak więc możemy cały czas zmieniać trasę, uwzględniając korki. Za to duży plus. Z ciekawostek, mamy tutaj na przykład nagłośnienie Harman Kardon, który, do którego procesor dźwięku dostroił Jean-Michel Jarre. Taka ciekawostka. Co jeszcze ciekawego tutaj znajdziemy na pokładzie? A no właśnie, zobaczcie. Samochód teoretycznie jest z segmentu C, ale klimatyzacja jest tylko jednostrefowa. To jest właśnie pozostałość po Capturze. W zasadzie pozostałość. To jest Captur, tylko w nieco innym wydaniu. Są też nowe cyfrowe zegary, bardzo ładne i tutaj akurat muszę naprawdę bić pokłony przed Renault, gdyż co jak co, ale Francuzi znają się na stylu i potrafią narysować takie rzeczy w bardzo zgrabny sposób. Ładna grafika, przyjemna, przejrzysta. To, co mi się podoba, to to, że mm, mamy też tutaj widok z mapą, chyba ten, o właśnie. Tak więc mapa Google'a jest też widoczna w zegarach, za to duży plus. No i oczywiście asystent Google'a. Hey Google, tell me a joke.
I'll let you decide whether this one is sarcastic. Why can't you trust an atom? Because they make up literally everything.
Można też pożartować z samochodem, czyli generalnie wszystkie udogodnienia Google'a są tutaj na pokładzie. Co poza tym, schowków jest dużo. Tu jest schowek, tu jest taka śmieszna skrytka pod ekranem, tu jest miejsce na kluczyk, tu jest duża półka, dwa uchwyty na kubki, podłokietnik, duży schowek z przodu, duże kieszenie w drzwiach. Tak więc jeśli chodzi o przechowywanie, to tutaj jest naprawdę dobrze. W topowej wersji Iconic mamy przeszklony dach, który ma pewną magiczną sztuczkę, to znaczy potrafi się w dość wyjątkowy sposób zaciemniać. Zobaczcie, jak to działa. W każdym razie jest to nowa technologia, którą Renault wprowadza w swoich modelach i dach oto w taki sposób zaciemnia się za pomocą zmian cząsteczek w tym oto przeszkleniu. Wygląda to ciekawie, ale niestety wciąż sprawia, że ta część potwornie się nagrzewa, więc tutaj dużo ciepła jest oddawanego do środka właśnie przez ten dach, a klasycznej rolety niestety nie ma. Chętnie bym ją tutaj zobaczył, gdyż dzisiaj mamy Zobaczcie, trzydzieści osiem stopni i w tym samochodzie jest piekarnik, klima hula na wysokich obrotach i jest to po prostu męczące. I czwarta kwestia, czyli jak ten samochód jeździ. I to nie jest tajemnicą, w końcu mówimy o Capturze, tak więc jeździ jak Captur. Zawieszenie jest fajnym kompromisem między sztywnością a jednak komfortem podróżowania. Auto nie przechyla się mocno w zakrętach, nie jest też do bólu miękkie, układ kierowniczy jest w miarę precyzyjny, tak więc pod kątem właściwości jezdnych przyzwoite auto. Wyciszenie też nie najgorsze, przy autostradowych stu dwudziestu na godzinę jest akceptowalnie, przy stu czterdziestu robi się już nieco głośniej, no ale wciąż mówimy o aucie jednak wywodzącym się z segmentu B, więc nie oczekujcie, że będzie tutaj dokładnie tak samo jak w samochodach z segmentu C. Pod maską, ym, Symbioza jest na razie tylko jeden silnik, jest to hybryda jeden sześć E-Tech, która oferuje sto czterdzieści pięć koni mechanicznych i ona korzysta oczywiście z tej przedziwnej skrzyni biegów, która ma cztery przełożenia dla, mm, silnika spalinowego, dwa dla elektrycznego, no i całość działa w bardzo unikalny sposób. Natomiast powiem Wam tak, że ogólnie ten napęd wreszcie dopracowano, jest bardziej doszlifowany, hybryda działa płynniej, skrzynia biegów też nie przeciąga tak przełożeń i naprawdę sprawia to, że jazda tym samochodem jest dużo przyjemniejsza, a przede wszystkim to, co jest ważne, to to, że zużycie paliwa jest przyzwoite. Wczoraj z stu kilometrów przejechanych za kierownicą tego samochodu osiągnąłem wynik na poziomie pięć i pół litra, natomiast dzisiaj, jeżdżąc głównie bocznymi drogami, to bardzo spokojnie udało mi się uzyskać wynik na poziomie czterech i czterech dziesiątych litra, co uważam za naprawdę dobrą wartość. W przyszłym roku pojawią się jeszcze silniki jeden dwa T C E, najprawdopodobniej trzycylindrowe, z miękką hybrydą, tak więc one oczywiście będą też atrakcyjną ofertą dla osób, które chcą coś nieco tańszego, a jednocześnie przyjemnego. No i właśnie cena. To jest rzecz, którą was, was zaskoczę, gdyż ten materiał opublikowałem dwudziestego sierpnia, ale nagrałem dwudziestego czerwca. Dlaczego? Otóż Renault kazało nam podpisać embargo, gdyż miało dużo premier i uznali, że no, ten samochód musi poczekać w kolejce i będziemy mogli o nim oficjalnie powiedzieć dopiero właśnie dwudziestego sierpnia. Więc jest dwudziestego czerwca, a czwartego lipca dopiero będą opublikowane ceny, czyli już dla Was są opublikowane ceny, tak więc teraz patrzcie na prawo i na lewo, tutaj macie podany cennik tego samochodu. Moja opinia na temat tego auta? Cóż, powiem Wam, że Renault zrobiło ciekawy ruch, gdyż mam wrażenie, że bardzo chcą zagospodarować na maksimum segment C i segment B. Tak więc to jest tak naprawdę taki Grand Captur i tak przez wiele miesięcy odnoszono się wobec tego auta, e, gdy pojawiały się pierwsze zdjęcia szpiegowskie. Tak więc ten samochód de facto wymiarami mieści się częściowo w gamie kompaktów, ale jednak jest bardziej rozbudowanym autem z segmentu B, jednak oferującym świetne wyposażenie. Tak więc jeżeli lubicie Renault, jeżeli lubicie ten model, podoba Wam się stylistyka i chcecie mieć trochę więcej miejsca, to Symbioz jest dla Was. Ale czy nazwałbym go bezpośrednim konkurentem, nie wiem, na przykład Nissana Qashqai'a albo, e, Hyundai Tucsona? Niekoniecznie. To jest raczej coś o półkę niżej, aczkolwiek wciąż bardzo atrakcyjnego. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego samochodu, zadawajcie je w komentarzach, bardzo chętnie Wam na nie odpowiem. Oczywiście będzie mi też miło, jak zostawicie suba, klikniecie dzwoneczek i będziecie oglądać kolejne filmy. Ja niezmiennie nazywam się Maciej Kuchno, kłaniam się nisko.